Najpierw trzeba umyć ziemniaki.
Jakaś burz, sztorm.
Nie, tutaj nie ma.
Ziemniaki obierz i ugotuj w osolonej wodzie. Około sześć siedem sztuk. Odcedź z wody i gdy są jeszcze ciepłe, dodaj dużą łyżkę masła. Dopraw dwiema szczyptami soli. Wszystko dobrze ugnieć na gładko. Podziel całość na cztery równe części, wybierz jedną ćwiartkę ziemniaków, a w to miejsce nasyp taką samą ilość mąki ziemniaczanej. Wszystko dokładnie wymieszaj i formuj kulki wielkości orzecha włoskiego, kształtując mały dołek na środku. W ten sposób możesz też reanimować ziemniaki z wczorajszego obiadu. Ważne, by je wcześniej obgotować lub podgrzać w mikrofalówce. Gorące ziemniaki to konieczność przy tym przepisie. Kluski gotujemy w osolonym wrzątku tylko do momentu wypłynięcia. Im dłużej gotowane, tym bardziej będą się rozpadać. Najlepiej smakują do dziczyzny z sosem.